Zaprzestanie rozwoju to jest początek końca.
Zdrowe fundamenty były budowane właśnie na samym początku przez osoby, które miały wizję.
Wtedy w Polsce były 52 fabryki mebli.
Można powiedzieć, że na początku była partyzantka.
Najważniejszy jest kontakt człowiek-człowiek.
Trzeba było szybko wyprodukować, bo już czekali klienci, którzy szybko chcieli wyprzedzić konkurencję.
W finale HOMAG stał się rzeczywiście liderem na rynku.
Funkcjonujemy jako koncern, który jest obecny praktycznie we wszystkich zakątkach świata.
Jesteśmy absolutnie strategiczną firmą dla całej grupy HOMAG.
HOMAG zrobił kroki milowe, jeżeli chodzi o serwis.
Wiadomość o tym, że HOMAG jeszcze dalej postanowił pójść w Polsce, wybudować kolejną fabrykę.
To będzie zupełnie nowe otwarcie, to będą zupełnie nowe możliwości.
Następny krok to jest temat sztucznej inteligencji.
Uważam, że najlepszy czas jeszcze jest przed nami.